Hej, witajcie. Dzisiaj niespodzianka. Naprawiona droga. Och, jak dobrze, bo no to był bardzo duży problem, ale powiem Wam, że mam super sąsiadów, bo od razu zrobili tu wywiad, kto, co i jak. <laughs> Do nas dzwonili, że pani Jolu, nie dojedziecie na działkę. No i powiedzieli kto, co i jak. I okazało się, że to była firma, która, nie wiem, czy tam w oddali widać, widzicie te ścięte drzewa. To firma tam wycinkę robiła i oni postawili tutaj taki kontener na zrębki. I ten kontener im tutaj się zapadł, oni go tak, wiecie, w każdą stronę ciągali, naładowali i pojechali i zostawili to wszystko tak. Ja po prostu jestem w szoku, że <laughs> tak można. No ale w końcu doszliśmy do tego kto, co i jak. <laughs> No i dobrze, że się poczuli tutaj do tego, żeby to naprawić. No droga jest, słuchajcie, niefajna, bo ten piach tutaj to jest teraz tak miękki, że tu samochodem dalej się nie przejedzie, bo to nie jest utwardzone, to po prostu tylko jest wyrównane. Rowerem nawet musimy przeprowadzać rowery. No ale to już jest, słuchajcie, lepiej niż ten taki lej po bombie. No także słuchajcie, taka historia z drogą zakończona. No naprawdę. Tutaj też sąsiad ma taką działkę i tą bramę nie mógł tej bramy otworzyć, także tutaj wszyscy sąsiedzi się, słuchajcie, zaraz tutaj <laughs> zaangażowali w śledztwo. No także już mogę dojechać, przynajmniej rowerem na działkę. Jadę, zobaczę, co tam zastanę. Dzisiaj chyba cebulkę posadzę. No i dalsze będziemy robić tam porządki. No zresztą zabieram was, chodźcie zobaczyć sami. No tutaj podprowadzę rower, widać lepiej. Wszystko powycinane, poukładane do odbioru. No szkoda troszkę, bo ten prześwit, który przede mną, widzicie, to był taki fajny zagajnik. Taki dający tutaj schronienie wielu zwierzętom. No ale każdy też ma jakieś plany co do swoich działek. No zresztą my też kupiliśmy tą działkę i też jakieś tam robimy zmiany, no niestety. O, wszystko wycięte. Jeszcze jakieś kubki tu z rębek leżą. No, tutaj jeszcze ta droga też jest trochę rozjeżdżona, no ale zobaczymy. Idziemy na działkę.
Tu już sobie obgoliłam tego liścia laurowego. Na razie stoi w tej <clears throat> wodzie, żeby tak dobrze ziemia mu nasiąkła. Tutaj mam, słuchajcie, liści, a liści, zapas. <laughs> Tu zostawiłam te takie, które widzę, że jeszcze nie uschły, więc niech trochę tam fotosyntezę mają. No i mam nadzieję, że z tych kącików albo od korzenia wyrośnie coś, bo tu jest zielone, tutaj też wszystko co czarne to poobcinałam. No i taki jest widok. A dzisiaj jeszcze chcę poobcinać jeżyny, bo nie wiem, czy to widać. Tutaj wszystko tak się kładzie mi. Te wąsy zaraz się ukorzenią w truskawkach. No i właśnie dzisiaj chyba muszę przyciąć już te jeżyny. No i porządek zrobić w truskawkach. Tak poszczotkować je. Muszę liście usunąć te suche. Tutaj mi ptaki <laughs> wydziobują jakieś tam pędraki. No i taki porządek muszę zrobić w truskawkach. Mąż mi właśnie przywiózł taką ziemię, bo to już jest obornik przekompostowany. Ale to jest piękne. On tam już, wiecie, leży chyba 2 lata na takiej pryzmie. Mnóstwo tu jest dżdżownic. Mam nadzieję, że ślimaków nie ma, bo miejsce, gdzie te konie tam się pasą, niestety na tej łące dużo ślimaków jest, no ale trudno. To się i tak tego nie uniknie. No, piękne to. Zaraz to gdzieś porozrzucamy na grządki. No.
Dżdżownic chyba z milion.
Dżdżownic z milion mówisz. No, fajnie. No, a ja tutaj przycinam te jeżyny. Wszystkie wycinam takie, wiecie, uschnięte pędy. Już to wszystko lepiej wygląda, taki prześwit. Jeszcze te drobne gałązki powycinam, przypinam do siatki też, żeby mi te wąsy, wiecie, tutaj nie leciały, bo sobie można oczy powybijać. No i dalej porządki, porządki. Jeszcze chciałam Wam pokazać ciekawostkę, bo tu zostały mi 3 kalafiory romanesco bodajże. Tam te kalarepy, którą już Wam pokazywałam. A tu zobaczcie, przyzimował kalafior i on dopiero teraz pokazał tą swoją różyczkę. No bo tak, on teraz będzie kwitł, więc to są jakby pączki kwiatowe. No i już do zbioru. <laughs> Piękny. Pierwszy raz się dochowałam. Tutaj jest taki mikrusek. Już tu biedroneczka się pojawiła, obudziła. Oczywiście biedroneczkę muszę Wam pokazać. Mnie każdy robaczek cieszy. O! Teraz ostrość. Zobaczcie, jaki ładny. Malutki, ale jest. I tutaj też.
No, ale ten jest pierwszy, najładniejszy. Aż byłam zdziwiona, że przeżył zimę i tak ładnie tutaj się... Czyli one muszą zimować, żeby miały ten cykl taki na drugi rok jakby, że kwitną. No tak rozumiem, bo wcześniej jak sadziłam te kalafiory romanesco, to na jesień po prostu były wielkie liście i tyle. A w tym roku właśnie pomyślałam, zostawię je na grządce i zobaczę. I nie myliłam się i w tym roku też tak zrobię. Posadzę je. Teraz wiecie, liście piękne, bo nie ma tych jeszcze gąsienic. <laughs> No naprawdę śliczny. O, jedzie chyba znowu obornik.
Czysty obornik teraz.
Czysty obornik.
Teraz już nie są przerobione, tylko takie świeżutkie, więc nie wiem.
Świeżutkie bobki.
Można, nie wiem tam.
O, co to za deski?
A to na szalunek. Deski na szalunek, a pod nim widzisz?
O, kupeczki.
To jest taki, widzisz, te kulki takie.
Tegoroczny. Dobra, super. No to na kompostownik zawieź.
Ale nie wiem, czy to wrzucać tam do reszty, bo on jest świeży.
Wrzucaj, wymieszamy.
Tak?
Tak.
A nie chcesz to zalewać tam wodą, czy nie wiem.
Nie, nie, nie chcę.
No dobra.
<laughs> Deszczyk mi zaleje.
Okay.
Dziękuję bardzo. No i skończyłam, słuchajcie, z tymi jeżynami. Myślałam, że mi to szybciej zejdzie. Tu widać teraz, jak powyginałam im gałęzie. Widzicie, nie? Tutaj. Ale one za chwilę tutaj z tych wszystkich pączków wypuszczą kwiatostany. Myślę, że będzie ok. Teraz przejrzały przynajmniej moje tulipanki. Też tutaj muszę troszkę poplewić, zruszyć ziemię, podlać. A też chciałam Wam pokazać ciekawostkę. To jest, słuchajcie, filtr do wody, wnętrze tego filtra. I okazuje się, że jest to świetny sznurek do podwiązania. Jak słuchajcie, ktoś ma takie filtry do wody i musi wymienić, to zamiast wyrzucać, to weźcie sobie od niego albo z domu, jak wy macie filtr. I no, ten sznurek można wykorzystać. Bardzo fajny on jest, mocny i jest taki, że się nie ślizga. Ja na przykład jak tutaj podwiązywałam te wąsy, to świetnie to trzyma, bo niektóre sznurki takie są śliskie, że one jakoś tak zjeżdżały mi, ten sztuczny na przykład sznurek. A ten jest taki, tu potem pociągnę jesienią, jak będę obcinać Taką zrobiłam sobie, widzicie, nie? Kokardkę. Także super. No i jeszcze na takie spineczki podpinam. No i tak to wygląda. I teraz kończę truskawki. Znaczy w zasadzie to ich tak na dobre nie zaczęłam, bo tu był taki ten gąszcz <laughs> jeżynowy. Ale teraz się biorę za truskawki. Może jeszcze się, słuchajcie, uda dzisiaj to skończyć, bo naprawdę dużo pracy. No i co, żegnam się z wami, kochani, wracam do roboty. Zobaczcie, jakie piękne, kwietniowe już słoneczko. Ptaki mi pięknie tutaj śpiewają. Wam również życzę miłego dzionka, miłej pracy. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.